Steven uderzał i uderzał w ścianę. Nagle przestał i padł na kolana. Ktoś przybiegł do nich. Steven spojrzał na niego, krzyknął. Ariel, co ty tu robisz? No wiesz, mogę spytać o to samo. Co z tą krwią i otarciami? Nie wiem, myślałem, że mi uszy wybuchną, tak samo serce. Tak czy siak czuję się lepiej jak na razie, ale kurde, czułem, jakbym zatracił się. Bo tak było, oj było. Więc czemu mi nie pomogłeś? A zresztą to ty. O, już się nie dodawaj. Co ty tutaj robisz, Ariel? Nie księżujesz nigdzie już? No, ja już nie jestem księdzem. No powiedzmy, traktuję to bardziej jako pracę. Uwierz mi, to wygląda całkiem inaczej, kiedy jesteś po tamtej stronie. Całkiem inaczej. O, straciliśmy naszego kapelana i dostaliśmy listę nowych, widziałem Ariela, więc czemu nie? Ja chcę więcej prania mózgu, to czemu by nie tu? Pranie czy nie? Potrzebowałem tego i mam wiele dobrych nauk w sercu. Ale idę teraz swoją drogą. Od łasek na pieniądze księży, poprzez propagandę piekła pseudochrześcijan, do szczęścia i przyjemności z pomocy i Boga w sercu. Wolę iść swoją własną drogą, jako wielebny, już tonąc coraz głębiej w tych kłamliwych naukach i udawanej dobrej miny. Mówiłem ci, że nie musisz być księdzem, żeby czynić dobro. Ta, wiem, wiem. Jestem chrześcijanem, nie pacyfistą. Ściana zaczęła się otwierać, ukazując niską postać w masce spawacza. O, Arnoldzik, czemu otworzyłeś? Widziałem, co się stało. Poczekałem, aż przestanie walić drzwi. Ta, ale dlaczego pokazałeś sekretne drzwi? Tak, walić to. Widziałem, co się stało, to otworzyłem, by mu pomóc. Jestem pieprzonym medykiem też, prawda? No i zaczął walić, przestał. I w momentach, w których zacząłem pracę nad tym złomem, więc byłem ciekaw, czy ty też słyszy jakieś dźwięki. Arnold, dlaczego otworzyłeś plomby? Głośniki przestały działać. <laughs> Stary dupek. Dobrze, że mam wszystko na pilota. Robi co chce. Chcecie trochę medycznej marihuany, he? <laughs> Wygląda na to, że pewne rzeczy się nie zmieniają. A jak myślałeś, że po co przechodziłem przez to gówno, żeby dostać papiery na medyka? Palić ziółko każdego dnia. Znaczy leczyć się dozą medycyny od naszych przyjaciół w dreadach. Chodź to do środka, walić tego dziada i tak z nami zostajesz, Steven, więc mogę ci pokazać, nad czym pracujemy. Ostatnia ekipa, cóż, zmarła nad kraterem, znalazła ten złom na polu, kiedy byliśmy mali. Starałem się obczaić, kręcać śrubokrętem w część, lecz gdy dotknął jej, Steven padł na kolana. A kurwa, przestań, znowu to samo. O, wygląda to jednak jakiś dźwięk. Jednak wydaje. Może ma jakiś związek z wyładowaniami elektromagnetyzmu, który nie daje mi nad tym pracować.
Nieważne, cholera, po prostu zostawię, przysięgam, że skopię ci dupę, jak zrobisz to znowu. Ej, nie moja wina, muszę pracować nad tym, albo ten stary Fred skopie mi zad. I uwierz mi, wolę być skopany przez ciebie niż jego. Wiem, wiem. Hej, gdzie moje maniery? Tutaj są moi podwładni, moje dwa przydupaski, na które mogę zwalić swoje niepowodzenia.